Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku
Drugim Madzia i Ala. W robieniu gumeczek, no tak. <laughs>
no różnych dziwnych rzeczy z gumeczek.
Tak.
Dobra. Dzisiaj
Dzisiaj
Madzia nie widać.
zrobimy truskawkę.
O ile pamiętacie, to ja się nazywam Ala, ona się nazywa Madzia, no.
A ja Madzia.
I dzisiaj robimy taką oto truskaweczkę. Znaczy malinkę.
<laughs>
Bo na truskaweczkę to tam nie wygląda. Okej, i tak, zaczynamy. Bierzemy, oczywiście haczyki też są potrzebne.
No. Bierzemy jedną gumeczkę.
Bierzemy jedną gumeczkę różową.
No.
Zawijamy raz i dwa. Bierzemy dwie, też różowe, naciągamy,
I przebijamy na różową.
przewijamy. Tak, o. Tak jak w kwiatku było. I bierzemy kolejne dwie, zahaczamy i tego płatka znowu bierzemy i na te gumeczki. Naciągamy. I bierzemy kolejne dwie gumeczki, zahaczamy i przewijamy powtórnie. Hops. I teraz bierzemy dwie zielone, zahaczamy i bierzemy te różowe. Ach,
No, to zielone.
na te zielone, tak.
Tak.
Okej. I bierzemy je znowu dwie zielone też. I zahaczamy. I bierzemy to na gumeczkę. I zahaczamy. I powinno być tutaj trzy takie różowe i dwa zielone. O. Teraz bierzemy Te trzy gumeczki początkowe bierzemy na palca i przeciągamy tutaj. Oj.
Żeby takie trzy były. O. Już to zrobiło? No, <laughs> no co ty? Ile to odkryłeś?
I, kurczę.
No powoli nam już powoli powstaje ta truskawka, czy tam malinka. Jak to się nazywa?
I powinno wyjść takie coś. Taka różowa papryczka chili. <laughs> Teraz bierzemy kolejne dwie różowe.
Taka zawinięta. Chyba Mhm.
Zahaczamy i bierzemy tylko te różowe.
Tak. Zielone zostawiamy na patyku. Na szydełku. Na szydełku.
Tak. Zaciągamy to tak, jak było. I nam się znowu powiększa to.
Tak.
Bierzemy kolejne, oj, dwie różowe. I zahaczamy. Chwileczkę. Coś. Dobrze. Bierzemy kolejne dwie. Zahaczamy.
I przeciągamy.
I przeciągamy też tylko te różowe.
Tak.
Bierzemy. Nie, to tyle. Teraz bierzemy dwie zielone. Zahaczamy i bierzemy też tylko te różowe. Ups. I zahaczamy tutaj. Mamy coś takiego. To jeszcze nie przypomina truskawkę, ale... Okej, i teraz bierzemy kolejne dwie, ale różowe. A nie, przepraszam. <laughs> Pomyliło mi się. Teraz bierzemy. Tutaj powinna być taka... Naciągamy.
Ops. I bierzemy to kolejne, co było na tym, na samym dole, bierzemy tu. Powinno wyjść coś takiego. I teraz bierzemy kolejne dwie, zahaczamy i bierzemy te różowe też tylko, ale te twarde. Te gumeczki są twarde strasznie. I znowu zaciągamy.
Pamiętajcie, że tylko cały czas różowe przekładamy.
I bierzemy kolejne dwie różowe. Zahaczamy. I przeciągamy też tylko te różowe.
Te szydełka się strasznie psują.
Proszę się wyginają, nie? Madzi się strasznie zgięło.
Zobaczcie. Jak to zrobić? Jak teraz tak robić, jeżeli te szydełka są takie pokręcone?
I bierzemy ostatnie dwie.
Jestem w tyle. <laughs>
Zahaczamy i też bierzemy tylko te dwie. Ok. Jak już mam takie coś, to już powoli zaczyna przypominać truskawkę. Tylko powinniśmy to sobie tutaj zaciągnąć, żeby to ładniej wyglądało. Bierzemy dwie zielone, zahaczamy i bierzemy tylko to różowe.
Kolejne dwie. Haczymy. I naciągamy. Madzi się chyba coś popsuło.
Tak. To dużo popsuło.
Teraz tak. Bierzemy jedną, zieloną, przedostatnią, zaciągamy. Bierzemy całą tą malinkę, te zielone, naciągamy na tą gumeczkę. Jak mamy takie coś na gumeczce, bierzemy i zdejmujemy z haczyka. Powinno nam być takie coś na palcu. O. Tylko sobie tego rozegramy. Zbierzemy to na jednego palca. O tak. I tak jak w kwiatku bierzemy haczyk.
Jeżeli ogólnie ktoś oglądał nasz odcinek z kwiatkiem.
Bierzemy. Madzia, asekuracja.
Dobrze. Już, no, Alicjo.
No. I wkładamy tą gumeczkę pomiędzy.
Pomiędzy.
O. Zdejmujemy. I powinno nam wyjść coś takiego. Jak mamy coś takiego, to znaczy, że jest dobrze.
Dobrze.
Teraz naciąg... Oj, nie wyszło. <laughs> Naciągamy i bierzemy to dolne. Naciągamy, puszczamy i mocno zaciągamy tutaj.
Tak jak oczywiście w kwiatku.
I puszczamy. I mamy taką ładną malinkę. O. Madzia, poczekać na ciebie, czy nie?
Nie, nie. Nie się pomęczę. <laughs>
<laughs> Dobra.
Że tak powiem.
To efekt jest też bardzo fajny.
Tak.
Tutaj sobie można jeszcze
Można tyle sposobów na to robić, no i w ogóle. Po prostu.
lepiej sobie jeszcze potem zaciągnąć, żeby była ładniejsza.
No. <laughs> I się lepiej trzymała.
Jest taka zawieszka właśnie. Też. I w następnym odcinku właśnie bransoletkę.
Zrobimy właśnie bransoletkę, że wszystko będziemy łączyć.
O właśnie, z takiej jednej bransoletki.
Jak ktoś zrobił, jak ktoś ma właśnie kwiatka, takie te truskaweczki,
Kwiatka. I właśnie tą malinkę.
To w następnym odcinku jedną wielką bransoletkę.
To połączymy. No. Albo jak ktoś chce, to większy naszyjnik.
<laughs>
Dobra. To
To do następnego odcinka. Cześć!
pa.